Siema wszystkim. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam nowego członka mojej rodziny, ale zanim do tego przejdziemy, chciałem Wam opowiedzieć krótką historię. Początek tej historii zaczyna się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy miałem cztery lata. Wraz z moją mamą pojechaliśmy do schroniska zaadoptować naszego pierwszego zwierzaczka. Jak weszliśmy do środka schroniska, od razu jeden kotek wyskoczył mi na ręce i wiedziałem, że to jest kotek, którego chciałbym mieć. O tego kotka nazwałem Mruczusia. Mruczusia była ze mną przez bardzo długi czas. Była przy każdej przeprowadzce, przy każdej zmianie. Była ze mną, jak przechodziłem depresję, jak przechodziłem też dobre czasy w moim życiu, ale zawsze była przy mnie praktycznie przez całe moje życie. Niestety po dwudziestu jeden latach szczęśliwego życia jednak Mruczusia zmarła z powodów naturalnych. Ale co mnie boli najbardziej w tym wszystkim, jest to, że umarła sama u weterynarza w jakiejś klatce, bez nas i beze mnie, i dalej mam poczucie, że jej ostatnie myśli były takie, że ją porzuciliśmy, że ją zostawiliśmy samą, ale niestety nie przeżyła tej nocy u weterynarza i już jej więcej nie zobaczyłem.
Oj, bo uderzyłeś ją. No. Tak, stań sobie na łóżko, stań sobie na łóżko. I do góry, no stań. No. O, o, kocha ciebie, nie? O.
Od tamtej chwili minęło już siedem lat i w jej pamięci chciałbym Wam przedstawić mojego nowego członka, mojej rodziny. Poznajcie Mruczkę. To jest Mruczka. W pamięci Mruczusi nazwamy, nazwałem ją Mruczka, bo mam nadzieję, że też będzie mi towarzyszyła przez większość, jak nie całe moje życie. W sumie mogłaby, bo już bym miał, teraz jakbym miała dwadzieścia jeden, to bym miał sześćdziesiąt, czterdzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. To większość mojego życia, co? Będziemy spędzać fajnie razem czas. Mruczka urodziła się szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku i od jakiegoś jednego dnia jest ze mną w domku. Chcemy Wam opowiedzieć z Mruczką o naszym dzisiejszym pierwszym dniu, bo to jest pierwszy dzień, w którym w sumie spędzamy go razem. Opowiadamy? No dobra, żeby opowiedzieć, jak się zaczął dzisiejszy dzień, to musimy wrócić do początku dnia.
Pierwsza rzecz, którą rano musiałem zrobić, to posprzątać, a więc wsadziłem mruczkę do osobnego pokoju, żeby się nie wystraszyła odkurzacza i żeby nie chodziła po chemikaliach, które wiedziałem, że będą na umytej podłodze. Poszedłem do kuchni, wypakowałem zmywarkę, załadowałem zmywarkę, poodkurzałem, pomopowałem, poszedłem się ogolić, wziąłem szybki prysznic, ubrałem się, zszedłem na dół, wziąłem mruczkę do ręki, poszedłem do salonu i usiadłem na kanapie. I teraz jesteśmy w trakcie dnia, w którym jesteśmy, czyli nic więcej nie mam do pokazania wam w tej chwili, bo jeszcze tego nie zrobiłem, będziemy robić to wspólnie na bieżąco. Mruczka pierwszy raz na kanapie jest. Pokaż się. Bip. Bip. Jest taka kochana, jest taka słodka. Pierwszy raz jak ją wziąłem, to od razu mruczała, więc po prostu, no nie wiem, jakby znak dla mnie, że chyba imię dobrze wybrałem, chociaż <laughs> koty mruczą przeważnie, ale tak głośno mruczała, jak moja pierwsza mruczka, że to jak, jakby, nie wiem, jakiś znak dla mnie, bardzo fajnie. Powiedz ludziom, będziemy coś jeszcze robić? Tak? Nie? Ja myślę, że tak, bo widzisz, co jest przed tobą? O, to co stoi tam, moi drodzy, jest y, domek cały, taki duży, z drapak, trzypiętrowy z tego co widzę, dla mruczki. Uuu, mruczka, kłódkę masz na ogonku, kłódkę mam na ogonku. Nie, to nie jest kłódka. Co to jest? Dobra, więc teraz e, będziemy budować ten domek mruczki i zobaczymy, jak zareaguje e, na, na jej drapaczek. W ogóle jak zareaguje na mieszkanie, bo jeszcze nie chodziła sobie tak swobodnie e, po czystym, świeżym mieszkanku wszędzie, bo miała ograniczoną... O kurde, atakuje mi pilot do tego. Chcę włączyć telewizję, zaraz obejrzymy. I bierzemy się za robotę. Pomożesz mi? Zbudujemy to? Tak? I zrobimy to fajnie? Tak? Dobra, bierzemy się do roboty. Ui. Wow. Wow. Co my tu mamy? Słuchajcie, jednostronne, zajebiste instrukcje. <laughs> Wygląda, że będzie ciężko, ale myślę, że sobie poradzimy. Wow. Swoją drogą jutro o szesnastej wbijajcie na kanał, bo Minecraft wraca. Polski Pingwin wraca, no i będzie grubo, więc e, koniecznie, koniecznie wbijajcie, bo zaczynam e, codziennie Minecrafta. Zapomniałem wam w ogóle, w ogóle powiedzieć. Ale zaczynamy codziennie Minecrafta, więc codziennie odcinki z Minecrafta będą. E, o nie, to nie to, a nie, to, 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 to. Więc wbijajcie. Czemu kurde nie piszę, jakie są kurde te? Gówno tu piszę. Nic tu nie piszę. Nie jest jeszcze gotowe. Myszko. <laughs> Uwaga! Koniec! Ui, skończyliśmy. Chodź zobaczyć z przodu. Chodźcie zobaczyć z przodu.
Dobra, więc jest całe gotowe z tyłu, jak widzicie za mną. Muszę teraz zastanowić się, gdzie to w ogóle y, dać, bo musimy jeszcze przenieść resztę rzeczy, czyli musimy przenieść jedzenie, kuwetę i tak dalej, ustawić jakoś tutaj w salonie, więc zaraz pomyślę, gdzie to dać. Y, weźmiemy to chyba tam pod schody będzie najlepiej i wtedy te krzesła po prostu tam pod, o, tam pod schody najlepiej i te krzesła te przeniosę tu i będzie chyba zajebiście. Zobaczmy, czy Mruczce się, się spodobało. Nowa drabinka, zabawka, domek. Mruczka, idziesz zobaczyć? Chodź. Dobra, więc jak widzieliście, jej się spodobało, ja się bardzo cieszę. E, teraz so- zrobię tak, że po prostu przeniosę te rzeczy, ustawię tutaj wszystko, e, żeby to nie może zostać tu na środku salonu, tak więc czy tam to się zmieści w ogóle? On się tu nie zmieści, kuźwa. Słuchajcie, mam dylemat, to nie przemyślałem tego, nie wiem się to dać teraz. Tu nie, bo tu mam talerze i ten. Mam problem. Będę musiał się zastanowić. Muszę troszeczkę poprzestawić salon, bo kurde, no nie zmieści się wszystko, więc plan mój jest taki, że to pójdzie tutaj, bo tu mam szafki, które bardzo rzadko w ogóle otwieram, bo tam są jakieś tam, nie wiem, baterie, leki i tak dalej. Przesuniemy to taką. Wydaje mi się, że się już to zmieści w tym miejscu. No! Zajebiście! Wygląda dobrze. Dobra, więc ja idę po resztę rzeczy. Muszę, te, muszę teraz przenieść kuwetę. O, łóżeczko, jej ulubione łóżeczko. O, ulubione łóżeczko. Mam, łóż mam łóżeczko twoje, gdzie ty idziesz? <laughs> Dobra, myślę, że łóżko dam tutaj. Kuwetę postawię tu. I jedzenie postawię Tu. I właśnie jesteśmy teraz w tej chwili, tam gdzie jesteśmy i chyba to jest cały film. Mamy cały film? Jest cały film. A więc, moi drodzy, zostawiamy Was na dzisiaj. Mamy nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jak chcecie, zostawcie dużo łapeczek w górę dla Mruczusi tutaj. Widzimy się jutro o szesnastej na kanale, bo wraca Polski Pingwin, wraca Minecraft i będzie seria codziennie, więc codziennie teraz możecie wbijać, jak serio teraz codziennie, <laughs> a nie tak jak kiedyś. Codziennie możecie wbijać na kanał o szesnastej, e, zobaczyć, co fajnego będzie się działo w Minecrafcie, a bardzo długo, już miesiąc planuję i szykuję wszystko, co będzie się działo w tej serii, w tych seriach i live i wszystko, więc dużo będzie się działo z powrotem na moim kanale, ale trochę taki powrót do dawnych czasów YouTube'a, bo nie ukrywam, fajniej wtedy było chyba. Fajniejsze czasy były, fajniejsze ludzie byli, po prostu było inaczej. Było fajniej, było prawdziwiej, a ja bym chciał wrócić do tego i z wami to wszystko zrobić. Zresztą nagrałem już kilka odcinków i zajebiście wyszło, więc zobaczycie i tego małego słodziaka, i Minecrafta na kanale. Moi drodzy, subskrybujcie, żeby być na bieżąco, żeby nie przegapić jutrzejszych odcinków. Widzimy się jutro o szesnastej, a my z Mruczką chillujemy i oglądamy film. Nasz pierwszy film razem, co? Dobra, włączam telewizor i widzimy się jutro. Bye!